Siema, witam wszystkich widzów bardzo serdecznie na dzisiejszym filmie z gry G T A pięć. No i na dzisiejszym filmie robimy taki lightowy filmik też. Jak widzicie, tu jest mój pariach. Piękny, przed chwilą go też stuningowałem troszeczkę. No i e, chciałbym po prostu sprawdzić, e, jak szybko tym pariachem uda się całą mapę przejechać, oczywiście bez żadnej sztuczki. Znaczy, Boże, stuczki z nikim, więc mam nadzieję, że uda się nie zarysować tego auta, bo nie chcę mi się go... Musiałeś tutaj stać? Musiałeś, muszę... Zarysowałeś mi auto! Zarysowałeś mi auto, gnoju. Z takie rzeczy się płaci. Takie rzeczy się płaci, gnoju, ty. Nieważne. Dobra, siema, jestem po jakiejś przerwie, chyba trzech dni, bo taką miałem przerwę. No, oczywiście już jest poziom niski baterii w playu, no niedobrze. Nie! O, dobrze, że mam te hamulce <laughs> X D. Dobra, a więc mieliśmy robić ten challenge, gdzie po prostu y, zobaczymy, ile z tym moim pariachem uda się przejechać przez całą mapę, ale, ale to taki luźny odcinek, bo za, za chwilę będziemy robić, uwaga, napad na, na panterkę. Na panterkę będzie napad robiony, no panowie. Panie i panowie, o ile jest ta panterka, nie wiem teraz. Dobra, ale nieważne, I jedziemy na, na autostradę. Okej, a więc jestem już tutaj na autostradzie, no i postaram się... Znaczy nie, że się postaram, tylko zobaczymy, y, jak szybko moja, y, mój pariach dojedzie do tego punktu. Przez całą mapę. Dobra, lecimy. Niczym kaluch. <laughs> Będziecie mieli timelapsika oczywiście. Taki krótki odcinek, no bo czemu nie? Żebyście mi całego oglądnęli. Dobra, to timelapsik, proszę bardzo. I oczywiście jak uderzę w jakieś auto albo coś, to jadę jeszcze raz, więc timelapsik.
O nie! Jeszcze raz. Nie wierzę. Jeszcze raz. Dlaczego? To miało bez, być bez ryski. Nie. Dobra. Kurde. Lecimy tutaj, żeby było naprawione i pod sam koniec tego zobaczymy, czy będzie jakiś ryżka. No kurde. Wypadłem z zakrętu, a też cały czas muszę trzymać gaz, żeby to zrobić. No kurde, no. Dobra, <laughs> naprawiłem sobie auto, ale jeszcze zrobiłem mu mocny tuning, więc będzie dobrze. Nie wiem, czy szybciej jeździ, czy wolniej, ale na pewno lepiej wygląda. Znaczy, na, na pewno nie wolniej. Dobra. Jedziemy tutaj jeszcze raz i musimy po prostu przejechać całą mapę na pełnym gazie bez zadraśnięcia. A to auto jest szybkie, będę chyba korzystał dużo z driftów. Tylko wiecie, tylko żebym tutaj się gdzieś nie wywalił, nie? X D. Dobra, więc jestem już przy tym. Challenge polega na tym, aby wrócić w miejsce startu, więc to będzie naprawdę przez całą mapę, tylko żebym jeszcze nie uderzył, to jest druga próba. Nie wiem, robimy chyba trzy próby. Taki challenge sobie dałem. Czemu nie? Dobra, a więc tak. Musimy wrócić tutaj. A więc lecimy. No i też będzie timelapsik oczywiście.
Ja w to po prostu nie wierzę. Ja w to po prostu nie wierzę, że chłop mi zadrapał auto. Nie, a gdzie ja jest? Muszę znowu wracać do customsa. Ja. Jeszcze mam trzy próby do zrobienia tego. Ja, ja, nie. Już ostatnia próba będzie. Widzowie, ostatnia próba. Ostatnia próba. Po prostu musimy to zrobić. Ja nie wiem, ja nie wiem, czy to się w ogóle uda. Ale to jest ostatnia próba. Autko naprawione. No i jak się, jak się teraz nie uda, no to challenge nie zaliczony. Taki challenge przeze mnie wymyślony, no. Dobra, widzowie, ostatnia, ostatnia, naprawdę ostatnia prosta. Nawet myślę, że w poprzednich tych nie będę robił timelapsów, tylko wiecie. A nie zobaczmy, może będą timelapsy, może nie. Dobra, jedziemy przez całą mapę. Teraz jeśli się mi uda, to powinien być timelapsik, a jak mi się nie uda, no to... No to nie będzie timelapsa, bo wiecie, no. I tak będę skuty. To lecimy. Dobra. Nie! Naprawdę. Ile ja przejechałem? Kilometr. Przejechałem kilometr. <laughs> Challenge niezaliczony. Miało być tak pięknie. Dobra, no trudno. To co? Eee, chyba nie będzie na tym filmie timelapsów, bo i tak się mi nie udało. No dobra, to co? Trzymajcie się ciepło, lajkujcie, subskrybujcie, no i cześć, pa pa.